Moja bułeczka daje mi teraz tego. Rysunek. A ja dam do kamerki. Czekajcie, a dobra, nie wiem czy... Będzie tak, będzie odbicie lustrzane. Pokażę to w odcinku, narysowała ptaka jak coś. Ale nie takiego jak myślicie, wy moje niegrzeczne dzieci.
Dzieci już się podjarały.
<laughs> Takiego niebieskiego.
Ej, dawajcie wszyscy na niego z nożami.
O, jest na A-mainie. A-main.
Zawsze.
Nie strzelajcie do mnie.
Nie! Nie starczyło.
Że ja wina cię zabił.
Oj, weź z tą jarząbiną. Na spokojnie, na spokojnie. Ja na fejka kampiłem. Jak jarzębina zabija, to jest wstyd. Gdzie jest fake? Gdzie jest fake?
O, nie, ja to...
Już ci mówię.
No, Zimmer mnie wystalkował, no. Ej, no co to za scam? Ktoś oszukuje. Cheaty ktoś ma! Dobra, cheatujecie. Ktoś u was cheatuje. 100% info. Może podejdziecie do mnie, co wy na to?
Gdzie jesteś?
No, idę w stronę A.
Takiego dubera z chęcią przyjdę.
No przestaniesz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Strzelać?
Idę, idę.
Ktoś...
Ej!
<laughs> Dobra, no jak wiecie, na chillku.
Przypadkowo, przepraszam, przepraszam.
Dobra, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu, nie ma mnie tu, nie ma, nie, nie ma mnie, nie ma mnie. Nie ma mnie tu, goryl, zostaw mnie w spokoju.
Dobra, kolotki.
<laughs> Siema fake. What's up?
Nie strzelajcie na mnie!
Xo, czemu ty po swoich strzelasz?
No właśnie, po swoich strzela.
Ja bana
Xo troluje!
Nie, ale on specjalnie to robi.
Xo, czego trolujesz?
Wywalamy go.
80.
Xo, czego trolujesz? Wytłumacz się.
Ja strzelam do Wiktora.
Ja cię obserwowałem przez ostatnie sekund. Każda strzała poleciała w teammate'a w ogóle w przeciwną stronę od Wiktusa.
Kurde, ale zbieg okoliczności.
Fake, czemu ty tak dziwnie biegasz zawsze? Ja na ciebie zawsze czekam, gdzie nie pójdę, to po prostu czekam na ciebie. Ja nie wiem, co ty robisz, naprawdę, zastanawiam się tak. O, teraz Xo też biegnie na mnie. No i rusz sobie, tutaj widzę potężne duo. Potężne duo.
Ja wierzę w...
O, tutaj Jarzębina Stalkera zabił. Bardzo ładnie wam idzie. Może runda honorowa teraz będzie. Kolejny Zimmer sobie umarł.
Jezus Maria! Ja dostałem jumpscare'a na ryj.
Dobra, umarłem teraz ja.
Ty w ogóle tego z klasika grałeś.
Dobra, Reyna nie odda.
No i co we mnie, no?
No,
Ej, bo tutaj jest profesjonalny player Valoranta, uważajcie.
Nie da się tak wygrać.
Nie trolujcie siebie nawzajem.
Tak, masz ładnego fantoma.
Wiem, jest zawalisty.
Mam plan, ale nie możecie strzelać.
Skype z YouTube'a?
Nie, akurat prywatnie. O, co to było? Rozumiem.
Sorry, Zimmer,
Ja mam wylew totalny, jestem najgorszy na świecie jestem.
No nie, no.
Ja na tych nagrywkach ja nic nie potrafię. Ja nic nie słyszę, co w ogóle gadacie. Ja słyszę tylko, nigdzie się nie ukryjecie, nigdzie się nie ukryjecie, tyle słyszę.
A ja słyszę, to ja jestem łowcą.
Szaszal, szaszal, szaszal.
Siema, fake. Ej, to sam z kosy! LOL!
Czekaj!
Nie! Zostaw mnie.
Dostał pleca.
Nie dostał, nie dostał. Zostawcie Bambika.
Teraz akurat ciebie oglądam.
A, jest, tam idzie, tam idzie, tam idzie, tam idzie.
Nie ma go na midzie. O, bardzo ładnie.
Ja cię oglądam, wiesz?
Gdzie on jest?
Ja chciałem powiedzieć, że ja też widziałem, jak puszczasz shock darty pod ludzi.
Dobra, bardzo ładnie.
Ale nie pod ludzi, tylko pod Stalkera, bo on mnie wkurza w sumie.
Gdzie on jest?
Nie ma go. Nie, wrąbałem się w tego ulta.
On oszukuje, on lata na tym godmodzie, znaczy na...
Nie wiem, wytrolujecie. Będziecie podejrzani w tym odcinku o wszystko.
Przepraszam,
Co wy robicie? On przebiega pomiędzy waszymi, a wy w siebie strzelacie.
75 obity z kosy!
Ale lecę, ale lecę.
No
Ej, fokus Grala, bo Szymgral troluje, no zabił mnie. No co ty robisz?
<laughs> Nie, no i goryl mnie zabił znowu. Last runda, last runda, last runda.
Miało być do 10, nie do 11.
No dobra, ale ja jedno sobie dałem, sam wiecie, to takie fory wam dałem i tak.
Fory. To my ci dałem fory.
Jak to mi dajecie fory? Nieprawda, ja mam 34 kile, co ty gadasz?
Dlatego ci fory dajemy.
O, dobra, mamy spoceńca waszego, spoceńca.
No goryl, ukradłeś mi
Najgorzej.
Ej, dlaczego we mnie strzelasz?
Nie wiem, bez sensu to jest. Dobra, wiecie co wam powiem? Że, nie wiem, trolujecie się nawzajem. Tak, wszyscy przeskrobaliście. Będą tego, powy na koniec odcinka, będą fakty pokazane.
Dobra.
Dobra.